Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w Inspiracjach stycznia. Z lekkim poślizgiem, ale zawsze inspiracji mam bardzo dużo, także już zaczynamy, żeby się nie rozgadywać na początku. Powiem tylko tyle, że to będą bardzo filmowe inspiracje i ostrzegam, że jeżeli mnie posłuchacie albo się zainspirujecie, to czekają Was długie godziny przed ekranem telewizora, komputera, a może w sali kinowej. Zobaczymy. W każdym razie zaczniemy od może rzeczy internetowej, zanim przejdę do filmów, czyli na stronie Victoria and Albert Museum londyńskiego, czyli Muzeum Wiktorii Alberta, możecie sobie zaprojektować własną perukę. Link będzie na dole, jak zwykle do wszystkich inspiracji, ale w każdym razie wchodzicie tam, już to wrzucałam na Face'a, ale pewnie są osoby, które tego nie widziały. Wchodzicie tam i dostajecie tam taką garstkę informacji na temat peruk i ogólnie tego czasu, kiedy one były noszone i możecie sobie online skomponować własną perukę z różnymi dodatkami. Strasznie fajna zabawa, taka gra. To jest taka trochę modowa gra. Zobaczcie sobie, myślę, że to jest fajny sposób na spędzenie paru minut. Można się nieźle tam zabawić tą peruką. Także to jest taka jedna inspiracja, uśmiałam się przy tym nieźle. Kolejne dwie inspiracje rzeczowe, namacalne. To będą książki oczywiście i pierwsza z nich to może będzie taka do poczytania. W tym miesiącu będą tylko dwie książki, z czego jedna do czytania, druga też do fashion zabawy. Ale w każdym razie ta do czytania to jest Nowy Jork od Mannahatty do Ground Zero Magdalena Rittenhouse. I po ostatnich inspiracjach grudnia, gdzie polecałam książkę a propos Nowego Jorku, Mój Nowy Jork, taką komercyjną, jedna z Was napisała mi komentarz czy wiadomość, nie pamiętam, że koniecznie muszę przeczytać tę książkę, bo to jest rewelacyjna książka, dużo lepsza niż tamta. No i oczywiście ja zachęcona zobaczyłam, że to jest wydawnictwo czarne, czyli wydawnictwo, które lubię, które wydaje fajne, ambitne książki, że tak powiem. Poszłam na poszukiwania, znalazłam ją i powiem Wam, że nie mogę powiedzieć, że ta książka jest lepsza od tamtej, bo ona jest inna. To jest całkiem inne ujęcie Nowego Jorku. Tamta była bardziej komercyjna, taka nastawiona na zabawę, na turystów, którzy chcą spędzić miło czas, na takie miejsca hip, trendy i tak dalej. I na rytm Nowego Jorku, a ta jest nastawiona na historię. To jest historia Manhattanu od początku, od Holendrów, bo początek Manhattanu to są Holendrzy. Ciekawe, kto z Was wiedział. I to jest taki core Manhattanu. Każda dzielnica, prawie każda ulica jest omówiona, jej historia, kto najpierw zamieszkiwał, jak to się stało, że City to jest City, że Greenwich Village, co tam się działo, co kiedyś było, co jest teraz. I ogólnie ja przeczytałam tak 4/5 tej książki, jeszcze nie do końca, bo ją sobie dawkuję, bo tu jest po prostu 100 tysięcy informacji na stronę i ją się czyta powoli, a ja czytam ogólnie dosyć szybko, natomiast tę książkę tak nią się delektuję i tak czytam ją bardzo powoli, żeby zapamiętać te informacje, chociaż już w większości nie pamiętam, ale w każdym razie śmiałam się, mówiłam to Ani z Londynu, też jej tę książkę przywiozłam.
I śmiałam się, że w prezencie ode mnie dostała, stąd miałam nadbagaż, kto mnie ogląda na Snapie, ten wie moje zmagania. No ale już abstrahując od tego, na Snapie Radzka radzi w razie W, ale to były moje lotniskowe przygody, pominę je. Ale w każdym razie to jest taka książka, którą jeżeli przeczytacie ze zrozumieniem, to możecie zostać przewodnikiem po Manhattanie. To jest tyle informacji, to jest total. Jeżeli jesteście fankami Manhattanu, Nowego Jorku, to musicie tę książkę przeczytać. Musicie. Musicie, bo tu jest cała historia i naprawdę można zostać przewodnikiem miejskim po lekturze tej książki. A druga książka to jest taka trochę zabawa. To jest książka, którą sobie teraz przywiozłam z Londynu. Kupiłam ją właśnie, nie wiem gdzie ją kupiłam, super w ogóle, ale na Old Spitalfields Market na Brick Lane, na Shoreditch jest taka mała księgarnia, którą, właściwie to jest księgarnia, sklep z rzeczami do domu, z pamiątkami, z gadżetami. Kto pamięta Snapa, ten pamięta pewnie książkę pierdzącą. Nie pytajcie. Snapchat. To Snapchat. Ale w każdym razie tam się śmiałyśmy z tej książki z Anią, ale również zdecydowałam się tam, znaczy nie kupiłam tej książki pierdzącej, ale kupiłam tę książkę, bo po prostu jak ja ją zobaczyłam, zobaczcie sobie. Taka jest okładka, Flip Fashion Designer. Myślę, że można ją dostać w wielu miejscach, kosztowała 10 funtów i to jest taka książka, gdzie macie ileś tam kilkanaście kolekcji i możecie sobie przewracać strony i sobie mieszać, motać te kolekcje, dopasowywać głowę do dołu, gdzieś tam środek, do spodni czy do spódnicy. No to jest total, jest bardzo wiele wariacji i strasznie, ale to strasznie mi się ta zabawa spodobała. Pamiętam, w dzieciństwie były takie książki i ja bardzo chętnie się nimi bawiłam, więc jak zobaczyłam to, to może dobrze, to nie jest jakiś szczyt ambitności. No nie. Natomiast jest to taka sprawa, którą przeglądam, która mi się strasznie podoba i bardzo się cieszę, mimo tego, że bałam się, że będę miała z powrotem znowu nadbagaż. Kupiłam, nie miałam swoją drogą. Co ja z tym nadbagażem mam? Ale generalnie, jeżeli znacie kogoś, kto się lubi bawić modą albo wy lubicie, to googlujcie, szukajcie. Może w Polsce jest gdzieś ta książka dostępna, a jak nie, to jeżeli będziecie w Londynie, to chociaż ją sobie przejrzyjcie, bo chociaż ostrzegam, bo ona wciąga, bo ja ją przejrzałam, odłożyłam, a potem po nią wracałam, bo nie mogłam przestać o niej myśleć. No i generalnie jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Są takie kolekcje jak na przykład Gucci Tom Ford, Lanvin, Helmut Lang, Dries Van Noten, Kenzo, no i tak dalej. Różne, różne Vivienne Westwood, Christopher Kane, Balenciaga, różne, różne wariacje i tak dalej. Dobra, a teraz przejdźmy do filmów, bo tych filmów też widziałam sporo. Obejrzałam prawie wszystkie oscarowe, to znaczy to takie nominowane w głównych kategoriach. I z godnych polecenia filmów to na pewno będzie Joy. I to był taki film, co do którego ja, jak widziałam trailer już z 3 miesiące temu, ten trailer 4 miesiące temu widziałam, to mówiłam Konradowi, że słuchaj, musimy iść na ten film, bo mi się ten trailer bardzo podoba. No i poszliśmy i kurczę, jak mi się ten film spodobał. Nie chcę wam psuć, nie chcę spoilować za bardzo, ale to jest film na faktach. Ta kobieta, która jest grana przez Jennifer Lawrence, cały czas żyje. Ona rozwinęła mega biznes, była w mega ciężkiej sytuacji, bo to nie jest taki American Dream, że tam się coś dzieje takiego, że no nie wiem, od pucybuta do milionera. Nie. Tam jest babka, która jest w ciężkiej sytuacji życiowej, która już jest starsza, nie ma 20 lat, ale która swoją siłą, determinacją, uporem, odwagą, takim postawieniem często wszystkiego na jedną kartę i to jeszcze do tego z rodziną, która przeszkadza bardziej niż pomaga i która niby ma dobre chęci, ale cały czas ją wrąbuje w jeszcze gorsze sytuacje, a ona po prostu jest tak silna, że ta siła taka na was z tego ekranu spływa i mi się strasznie podobał. Może nie przepadam bardzo za tą aktorką, to znaczy lubię ją, ale tak bez takiego szału. Natomiast ten film strasznie mi się podobał i tam jest taka scena: Do you pick up the gun, Joy? A ona: yes, I pick up the gun. I to po prostu pokazuje jej takie nastawienie życiowe, taki, wiecie, kobietę z powerem, walczącą o swoje, mimo naprawdę ciężkich sytuacji i mega niesprzyjających ogólnie okoliczności. Ona daje radę, no i żyje. Cały czas. To jest fakt, na faktach film. Ja aż jak przyszliśmy, od razu googlowałam tę babkę, jak ona wyglądała, czy ta historia naprawdę była tak niesamowita, no i była, ale ta historia pokazuje też bardzo dużą siłę kobiecą i myślę, że to jest film, który części z Was może się spodobać, a części z Was pewnie się nie spodoba i stwierdzicie, że w ogóle bez sensu, jest przereklamowany. Ale jeżeli jesteście typem dziewczyny, kobiety fightera, takiej walczącej o swoje, biorącej życie we własne ręce i takiej nie poddającej się. I nawet jak wszyscy wam mówią, że nie, że to jest pierdoła, zabawa, to wy w to wierzycie i... O Boże, mówię swoją historię, tą życiową. Bo jak ja zaczynałam kręcić to filmy i to wiele moich znajomych mówiło, że to są pierdoły, że w ogóle zajmuję się pierdołami i nawet spotkałam jakiś czas temu moją taką koleżankę sprzed paru lat i ona mi powiedziała takie coś, że wiesz co, kurczę, powiem ci szczerze, że ci mega gratuluję, ale jak zaczynałaś na początku, to wiesz, że nikt z nas, czyli z mojej starej paczki, nie wierzył, że cokolwiek z tego będzie. I się śmialiśmy, że się pierdołami zajmujesz, no. No ale dobra, w każdym razie Joy wam serdecznie polecam, bo ja tu zaczynam się coś uzewnętrzniać za bardzo <laughs> niż powinnam. Kolejny świetny film to jest Big Short i to jest film z kolei dla wielbicieli Nowego Jorku, dla wielbicieli giełdy przede wszystkim, bo on w bardzo ciekawy sposób, bo tam jest ta kamera niestandardowo prowadzona jakby z ręki, pokazuje przyczyny i jak to się stało, że wybuchł ten wielki kryzys w 2008 mniej więcej roku. To był ten kryzys nieruchomości, gdzie tam, wiecie, każdy brał kredyty mega hipoteczne w Stanach i ileś tam osób miało ileś tam kredytów. Okazało się, że te osoby są niewypłacalne. No i generalnie banki, które udzielały im tych kredytów, był, wiecie, no światowy kryzys, no co ja wam będę tłumaczyć, na pewno kojarzycie ten kryzys. No ale jak do niego doszło? O tym, że tak naprawdę na to, co się stanie, to znaczy rozpracował ten kryzys kilka osób, kilka niezależnych osób zajmujących się giełdą, od takich wymiataczy, megatraderów po takie osoby, które dopiero gdzieś tam zaczynały. I fajne jest to, że pokazywał, to było chyba rok czy 2 lata mniej więcej, to jest akcja tego filmu i ten film pokazuje, jak w ogóle ludzie i banki, którzy udzielali tych kredytów, którzy byli wtedy grubymi rybami, totalnie nie wierzyli w taki scenariusz, że to się może rozsypać. A na podstawie różnych danych i analizy krytycznej kilka osób na to wpadło i nawet ostrzegali ich, te instytucje finansowe, że słuchajcie, to się może posypać. A wszyscy mówili, nie, pukali się w głowę, wyśmiewali, w ogóle co, jakieś pierdoły, na pewno nie, gdzie, w życiu ten system się nie posypie, po czym minęły tam 2 czy 3 lata i bach, wszystko się posypało, a ci, którzy postawili na to, że to się posypie, zarobili ogromne pieniądze i tak dalej. No ale w każdym razie to jest bardzo fajny film, bo on takie sytuacje giełdowe, które są trudne do zrozumienia, takie sytuacje finansowe, które potem wpływają na cały świat, no bo ten kryzys przecież odbył się na rynku amerykańskim, ale odbił się na wszystkich rynkach na świecie. U nas też myśmy go odczuli. To jest bardzo fajnie wytłumaczone i tam jest też, przez to, że ten film jest tak niestandardowo nakręcony, to tam są takie momenty, gdzie w totalnie abstrakcyjnych sytuacjach, oderwanych od akcji filmu, są wytłumaczone trudne zagadnienia giełdowe. Na przykład koleś, nie wiem, w kuchni, jako szef kuchni, krojąc jakieś tam rzeczy, tłumaczy zagadnienia jakichś pożyczek, tak? Albo laska w wannie z szampanem. No totalnie, są takie po prostu wstawki jakby abstrakcyjne. Laska w wannie z szampanem zaczyna tłumaczyć na podstawie jakichś tam swoich jakieś instrumenty finansowe i dzięki temu można je lepiej zrozumieć. To nie jest tylko gadka maklerów cały czas. No i jeszcze oczywiście tam w tym filmie gra Brad Pitt, Ryan Gosling, ten jeszcze aktor Christopher Bale, tak? Ten od American Psycho, także też są niezłe ciacha tam generalnie. No i generalnie ten film bardzo mocno polecam. Kolejny film, który polecam, który też widziałam, to jest film o Steve'ie Jobsie, ale ten film z Fassbenderem w roli głównej. Czyli to jest ten film z zeszłego roku. On zresztą też był nominowany do Oscara i to jest film, który nie jest historią Steve'a Jobsa. To nie jest taki film, jaki był kiedyś z Ashtonem Kutcherem. To nie jest film, to nie jest historia Apple'a, tylko to jest zbliżenie się do Steve'a Jobsa, jakim był człowiekiem. I po prostu Fassbender, mimo tego, że nie był jakoś do niego super podobny, to tak go dobrze zagrał, tak pokazał zawiłość natury tego człowieka, kim on był. I fajne jest to, że ten film się dzieje, jest kilka, kilka etapów w tym filmie i ten film zawsze pokazuje godzinę chyba mniej więcej do tych słynnych prezentacji w różnych latach, bo wiecie, że Apple zawsze, Steve Jobs prezentował te swoje produkty tam raz czy dwa razy do roku, była taka zawsze wielka gala z tym związana, to było w jakichś teatrach, operach. No i akcja rozgrywa się rok po roku, czy tam w odstępie kilku lat, zawsze na godzinę przed prezentacją i pokazuje po prostu, co tam się działo, jaki tam był stres, jak on w ogóle traktował swoich współpracowników, co tam się działo na godzinę przed tą prezentacją, co tam się działo na minuty przed tą prezentacją, jak on potraktował swoją córkę, jak on traktował w ogóle ludzi wszystkich w koło, jakim on był wrogiem nie tylko innych w sumie, znaczy no nie był wrogiem, ale On też sam, względem samego siebie był taki, że był wrogiem swojej osoby też i mimo tego, że był no mega wizjonerem i stworzył to, co stworzył, to miał strasznie ciężki charakter. Strasznie. No i ten film właśnie bardzo dobrze go opisuje. No i jak go zobaczyłam, no to oczywiście zaczęłam googlować sobie jakieś dokumenty na temat jeszcze Steve'a Jobsa i również obejrzałam świetny dokument godzinny, The Man Behind the Machine, coś takiego. Nie pamiętam, jaki to jest dokładnie tytuł, ale link będzie do tego filmu albo trailera na dole. To jest dokument już nakręcony po śmierci Jobsa. I to jest dokument, w którym wypowiadają się, jest bardzo dużo wywiadów i ujęć na osoby z jego najbliższego otoczenia. I on też jest zrealizowany w bardzo taki świetny sposób, bo on pokazuje, on próbuje, autor tego dokumentu próbuje rozpracować ten fenomen. Jak to się stało, że umarł człowiek, który stworzył Apple'a i stworzył różne instrumenty, znaczy maszyny, którymi my się dzisiaj posługujemy i jak to się stało, że była taka histeria po jego śmierci, że ludzie tak go kochali, że jak to się stało? No i tam jest bardzo też ciekawie historia telefonu, tabletu, cała filozofia tego, bo to była filozofia Steve'a Jobsa, przedstawiona to, że to nie miał być tylko telefon, tylko to miało być przedłużenie naszej osobowości. Jak on to mówił ileś tam lat temu, to się ludzie pukali w głowę i sobie mówili, dobra, wariat. A dzisiaj tak jest, że ten telefon jest już przedłużeniem naszej osoby. Prawie mamy, niektórzy z nas, a przynajmniej ja, mamy zrośnięty ten telefon z ręką, także widzę właśnie Man in the Machine, dokładnie. Z 2015 roku, serdecznie ten film polecam. Kolejne trzy filmy, to już będą takie ostatnie, szybko. Po pierwsze Danish Girl, nie pamiętam, jaki to jest polski tytuł tego filmu, ale to jest ten taki film o pierwszym mężczyźnie, który zmienił płeć. I tam gra ten sam aktor, który grał tego fizyka, który dostał w zeszłym roku Oscara, taki rudy, piegowaty, fajny, strasznie Angol, on jest chyba Angolem, nie pamiętam jego imienia i nazwiska, ale on tam gra mężczyznę, który jest kobietą, to znaczy on ma żonę normalnie i oni są artystami, w takim artystycznym środowisku się obracają, no i on chce zmienić płeć, ale powiem wam, to jak ten aktor się wcielił w rolę babki, to naprawdę Lily, bo tak się nazywa jego alter ego kobiece, to jest nie do poznania. Gdybyście zobaczyły go normalnie i nie wiedząc, że to jest koleś z całą mimiką, ze wszystkim, no to byście powiedziały, że babka na 100%. Także kto wie, czy czasem on tego Oscara nie dostanie. Żal mi Leo, no. Chociaż właśnie Zjawy nie widziałam. Nie wiem, czy Zjawa jest fajnym filmem. Muszę koniecznie też na niego iść, ale tak się wybieram teraz. Ale no powiem wam, że charakteryzacja tego aktora w tej Danish Girl to jest total. Ale i ogólnie to jest też piękny film. To jest taki film, że każdy kadr wygląda jak obraz. On jest też pod względem kostiumów świetny, bo on się w latach 20., 30. dzieje mniej więcej i naprawdę są piękne obrazki, przepiękne. Film jest jak obraz, no ale temat jest ciężki, natomiast polecam wam serdecznie, bo jest nie dość, że wizualnie przepiękny, to jeszcze gra tego aktora, no wypadło mi teraz jego imię i nazwisko, ale To jest total po prostu. Kolejnym świetnym filmem o bardzo ciężkiej tematyce i takim bardzo ciężkim, ale również jak z obrazka, to jest film pod tytułem Młodość i to jest film reżysera Wielkiego Piękna. Także jeżeli lubicie Wielkie Piękno, podobał Wam się ten film, a ja go po prostu uwielbiam, no to musicie zobaczyć Młodość. I to jest film, który opowiada o kilku pensjonariuszach w takim ekskluzywnym domu zdrojowym, tak? Dom zdrojowy, można tak powiedzieć, chyba w Alpach Szwajcarskich, z tego co pamiętam, czy tam gdzieś w górach albo w Szwajcarii, albo w Austrii. No i tam ci pensjonariusze to są różni i starsi ludzie, i jacyś mniej znani, jakieś gwiazdy. No i tam są różne rozkminy na temat życia, młodości, czasu, przemijania, tego jak kto widzi życie, tego coś... No, to jest bardzo ciężki film, ale piękny i tam też są takie kadry, że każdy kadr to mógłby być obrazek, także dla wielbicieli Wielkiego Piękna Młodość koniecznie. A ostatni film to będzie film o Iris Apfel, dokument. Też Wam podlinkuję go na dole, bo znalazłam go, że tak powiem, do obejrzenia online, bo często jest tak, że ja szukam tych filmów normalnie i nie mogę ich znaleźć i kurczę, no potem jest jak jest. Ale w każdym razie jest to film o słynnej pani architekt, która stała się legendą modową. I to jest film, którego szukałam do obejrzenia już chyba z rok ponad. I ona ma teraz 90 parę lat. I no musicie zobaczyć ten film, bo jest on bardzo inspirujący. Opowiada o kobiecie, która jest totalną ekscentryczką, która ma mega wyczucie takie bardzo abstrakcyjne mody, wnętrz i tak dalej, która od wielu lat była znaną bardzo architektką wnętrz, która to również robiła wnętrza w Białym Domu przez ileś tam lat, ale na stare lata przyszło się jej zostać ikoną mody po prostu. Także zobaczcie, bardzo mi się podoba jedno zdanie, w którym Iris mówi, że ona nie ocenia stylu innych, bo jeżeli ktoś się czuje dobrze w tym, co nosi, to najważniejsze jest to, żeby się dobrze czuć, a nie żeby dobrze wyglądać. Także, może inaczej, ważniejsze jest to, żeby się czuć dobrze, niż żeby wyglądać dobrze, a czuć się źle. I to jest bardzo, bardzo mądre zdanie a propos oceniania stylu i wyglądu innych, czego ja się zawsze wystrzegam, ale to już myślę, że zauważyliście. W każdym razie dokument o Iris zobaczcie koniecznie, bo to jest gratka również tak dla oka. No ona jest totalną ekscentryczką i kimś takim kosmicznym, ale takie osoby są bardzo potrzebne i inspirujące. A ostatni film, już tak lecę szybko, ale nie chcę, żeby te inspiracje trwały pół godziny. Ostatni film to jest film pod tytułem Legend. Dobrze, dobrze, teraz jeszcze tak spojrzę sobie, czy na pewno to jest ostatni. Tak. Legend. Myślę, że to będzie dobra wymowa. I to jest świetny film, w którym gra Tom Hardy, ten fajny, fajny aktor. I to jest, dobrze mówię, tak, Tom Hardy. I to jest film, w ogóle dziwię się, że on nie został nominowany do Oscara, no ale Konrad mi mówi, że Oscary to głównie amerykańskie filmy są nominowane.
Bo to są ich nagrody. A tam w tym filmie Legend Tom Hardy wciela się w podwójną rolę dwóch braci gangsterów, Reggie i Rona Krayów, którzy w latach 60. trzęśli po prostu Londynem. I najlepsze było to, że film ma tytuł Legenda, bo oni byli legendą i tam ten film pokazuje, no, jak ich imperium gangsterskie rosło, co tam się działo, jak też potem upadło i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest film po pierwsze fajny estetycznie, no bo to są lata 50., 60. Londyn. Po drugie, ci bracia byli mega ekscentryczni, to znaczy jeden z nich, Ron, nie, Reggie, to był ten taki bardziej normalny, znaczy o ile gangster może być normalny, a jego brat Ron po prostu nie dość, że miał jakieś takie problemy trochę osobowościowo-schizofreniczne, to jeszcze do tego był gejem, był strasznie dziwny, ciągle robił jakieś dziwne akcje i oni do tego jeszcze byli braćmi bliźniakami. Dlatego ten Tom Hardy gra podwójną rolę, bo gra jednego i drugiego, oczywiście jest świetnie ucharakteryzowany, są do siebie podobni, ale są różni i tam ciągle są jakieś takie głupie akcje w tym filmie. Taka komedia fajna z kostiumami, mimo tego, że tematy wcale nie są super lekkie, bo osoba, która jest narratorem, czyli żona tego Reggie'ego, tego normalnego, powiedzmy bardziej brata, popełnia samobójstwo. No ale generalnie film jest utrzymany w klimacie takiej trochę czarnej komedii. Także polecam Wam serdecznie, a jeżeli lubicie Toma Hardy'ego, to koniecznie, bo naprawdę rola totalowa. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że inspiracje Wam się podobały. Tak pędziłam, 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 ale no wiecie, im szybciej, tym lepiej, a wszyscy sobie na spokojnie te filmy w zaciszu domowym, mam nadzieję, obczajcie. Także mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!